12 lat. Znamy się prawie od urodzenia, ponieważ jesteśmy częstymi bywalcami oddziału neurologicznego w Matce Polce. Rehabilitujemy się też już od dawna. Co jeszcze mogę powiedzieć?
Głównym takim problemem, z którym mierzymy się u Norberta, to jest spastyczność w przebiegu mózgowego porażenia dziecięcego.
No właśnie.
Mhm.
<clears throat> Wiemy dzisiaj, że możemy sobie z nią całkiem nieźle radzić, utrzymując
Mhm.
Norberta dobrostan. To, co robimy, to pracujemy kilkoma metodami, tak, Norbert?
Mhm. Mhm. Tak.
Jak Ci się podoba ta praca, którą razem robimy? W porządku?
Tak.
Zadowolony jesteś?
Tak.
Pracujemy głównie metodami powięziowymi, z tułowiem i z kończynami.
Mhm.
Jak widzicie, albo zobaczcie, Norbert sam chodzi. <clears throat> Zakresy ruchomości w stawach są w miarę prawidłowe. Także cykl chodu też wydaje się być całkiem niezły. Bardzo ważne jest to, żebyśmy utrzymywali taki regularny cykl spotkań.
Mhm.
Zawsze kiedy ten okres przerwy jest dłuższy, czasem wakacyjnej, <clears throat> no jednak trochę jest gorzej i zima, czyli też ten okres takiego przystoju, no też wtedy trochę gorzej Norbert chodzi.
Mhm. Mhm.
Dzisiaj chciałbym Państwu pokazać, jak pracujemy z Norbertem, pokazać też, jak chodzi, no i zachęcić do wspierania Fundacji Miej Serce, w której Norbert jest beneficjentem. Jest to fundacja, która wspiera Norberta i także finansuje nasze spotkania. No i co, nie mówiąc więcej, wiele więcej, zachęcam do oglądnięcia. Norbert, poproszę, żebyś stał na chwilę, dobrze? Okej, chodź. Okej, dobra. Stań sobie tutaj, okej. Dobra, przodem do mamy. Ej, siadasz, chłopie, chodź. Przejdź się do mamy.
Chodź.
Aha, dobra, a przejdź się tutaj do mnie. Dobra, okej. Dobrze. I przejdź się tam do kamery jeszcze raz, dobra.
Do kamery. Mhm.
O, całkiem nieźle. Norbert chodzi spięty. Jedna noga ma troszkę mniejszy zakres zgięcia grzbietowego w stawie skokowym. Dzisiaj Będziemy nad tym pracować. Nasza praca zaczyna się od pracy na tułowiu, potem przechodzimy do pracy z kończynami. Zawsze przed i po zajęciach sprawdzamy sobie, jaki zakres ruchomości w stawach ma Norbert. Piona, lecimy. Norbert, Norbert! Super, piona! Brawo, łapki do góry. Ciach. Kładziemy się. A buty? A buty? Stary, buty. Jeden, drugi. Sam, super. Dobra. Buty kładziemy tutaj. Ciach. Na plecki też. Ciach. Okej, dobra. Tutaj ściągamy. Okej, ciach. Ale masz dzisiaj modne te.
No.
Fajne.
Tak.
Super.
No.
Dobra. Okej. Hop. Okej. Hop. Dobra, stukniemy sobie młotkiem. Stukniemy młotkiem, dobra?
Au.
Przepraszam. Sorry, byku.
No.
Dobra. Luźniutko.
Au.
Przepraszam.
No.
Jesteś? W porządku?
Jestem. Tak.
Jak tutaj?
Boli, au.
Zaczynamy od tułowia.
No.
Sprawdzam sobie punkty powięziowe, które mnie interesują i w których jakby ślizg, omięsnej na mięśniu jest najmniejszy. Czyli zawsze pracując z Norbertem, znam już Norberta, znamy się z Norbertem już 2 lata, także wiem, które miejsca są najbardziej takie podatne na zmniejszenie ruchomości. Boli tutaj, przepraszam, okej.
Au. No.
Mówisz mi wszystko, jak boli, tak? Okej?
Tak.
Dobra?
Dobra.
Idziesz spać?
Nie.
No, dobrze, okej. Najpierw sobie szukam linii, takiej, w której będziemy pracować. Okej, tutaj. Jak tutaj, Norbert?
Boli.
Okej, dobra. Czyli to jest ta linia, okej, tutaj.
Tak.
Tutaj boli też?
Tak.
Okej, możemy. Już się trochę z Norbertem dogadujemy.
Mhm.
Mamy swoje ulubione słowa wspólne, tak?
Tak.
Na przykład jakie?
Nie wiem.
No jakie mamy wspólne słowo? Norbert. Jakie mamy wspólne słowo? Ulubione nasze słowo.
Wulkan.
Wulkan! Powiedz głośniej.
No. Wulkan.
Wulkan. Głośno, śmiało.
Wulkan.
I ból.
Bulwa.
Bulwa. No, super. Wszystko pamiętamy.
No, wszystko boli.
Wszystko?
Tak.
Super. Tutaj jak Norbert.
Boli.
Okej. Co dzisiaj jadłeś na obiad?
No co, no, ziemniaki.
Proszę bardzo, ziemniaki. No, bracie, a z czym te ziemniaczki były?
Nie wiem.
Z czym? Z rybą?
Tak.
O, jaką rybką? Panga? Panga!
Tak.
Powtórz.
Panka.
Panga. Super. Dobra rybka?
No.
Bez ości?
Bez.
Filet?
Chwila, tak.
Świetnie. Jak tutaj, Norbert?
Boli.
Boli? Dobra, tutaj czuję, okej. Dobra, możemy zrobić przerwę. U Norberta walczymy o to, i co jest bardzo ważne, żeby nie przerywać terapii. Walczymy o to, żeby nie doszło do przykurczu ścięgna Achillesa, do jego operacyjnego wydłużania, czy do operacji adduktorotomii. Bardzo ważna jest praca ciągła i nieprzerwana, dlatego spotykamy się regularnie, nie przerywamy naszych spotkań.
Mhm.
Przerwanie naszych spotkań, ja widziałem już jak to jest 2 tygodnie, jak nie ćwiczymy, kiedy nasilają się objawy i przykurcz postępuje.
No.
Nie chcemy tego. Dlatego utrzymujemy, jak mówię, naszą częstotliwość naszych spotkań. Praca nie może się przerwać. Jej przerwanie mogłoby skutkować trwałym uszkodzeniem zdrowia i aparatu ruchu u Norberta. Nie dopuścimy do tego. I działamy, walczymy, Norbert. Bum! Ból?
Bulwa.
Bulwa.